Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Hidden Folks, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store. W tym tygodniu są to dwa tytuły: Totally Reliable Delivery Service Standard Edition, który to już kiedyś był przez Epica dany za friko, zdążyłem o tym zapomnieć, ale widzę, że tą grę mam w swojej kolekcji, więc dany być musiał. Raczej z własnej woli bym nie kupił. A z drugiej strony jest Hidden Folks, na które patrzycie w tym momencie i linki do obu tych tytułów macie na dole w przypiętym komentarzu. Jeżeli pofatygujecie się do dwudziestego pierwszego sierpnia do godziny siedemnastej, to są do przypisania, a od godziny siedemnastej do siedemnastej dwudziestego ósmego sierpnia będzie Kamaeru oraz Strange Horticulture. Zobaczymy, na tym drugim są kotki, mogę być zachwycony. Linki na dole w przypiętym komentarzu, pamiętajcie złapać i jeżeli będziecie łapali coś we własnym zakresie na Epiku, to w tym momencie trwają oszczędności w Epic. Od siódmego do dwudziestego pierwszego sierpnia to to jest i cała masa gierek jest na promocji. Jeżeli ktoś by za czymś optował, to bardzo, bardzo, bardzo polecam. Nie zapomnijcie o tagu kreatora Wizzu Epic, wspieracie mnie w ten sposób. Oczywiście również do tego link na dole w przypiętym komentarzu jest, a ja bym przeskoczył do tego, z czym się je Hidden Folks. Jest to gra, która w większości sklepów pojawiła się w okolicy lutego dwa tysiące siedemnastego roku. Producentem jest Adrian de Jong oraz Sylvain Tegrouk. Przepraszam, prawdopodobnie zamordowałem wymowę. Adrian jest wydawcą i to jest produkt mniej lub bardziej jednej osoby, ewentualnie bardzo małej ekipy twórczej, co zresztą widać, ma swój urok. Na potentacie growym na Steamie ma bardzo pozytywne recenzje, osiemnaście sztuk, z czego dziewięćdziesiąt cztery procent jest pozytywnych. Wszystkie recenzje są przytłaczająco pozytywne, siedem tysięcy czterysta dwadzieścia cztery, dziewięćdziesiąt siedem procent z tego jest pozytywnych. Jeżeli chodzi o D L C, dodatki różne takie, takie, to nie ma nic. To, co daje nam Epic, to jest pełna zamknięta paczka. W innych miejscach do dokupienia jest jeszcze soundtrack. Na Epiku do kupienia osobno nie jest. Jeżeli chodzi o kim i z czym fabułę, tu trudno cokolwiek powiedzieć, po prostu będziemy szukali ukrytych rzeczy, więc może przeskakując od razu do grywalności, co nam wytłumaczy więcej. Mamy zestaw ruchomych obrazków, na których szukamy rzeczy. Rzeczy te wynotowane są na dole na takim pasku, więc wiemy, co znaleźć mamy i na samym początku to nie wydaje się zbyt trudne. Przesuń te gałęzie, żeby znaleźć węża, to mi zajęło najwięcej na pierwszym obrazku. Albo ten ludek, ta małpa, bądź jakiś banan, który powinien spaść z drzewa, jeżeli go odpowiednio ruszymy, więc jest to Where is Waldo, ale zrealizowane za pomocą animowanych obrazków czarno-białych, właściwie biała przestrzeń z czarną kreską, nic tutaj więcej wizualnie się nie będzie działo. Bardzo proste na początku, jeżeli chodzi o koncepcję, a mega skomplikowane i rozbudowane w późniejszych mapach, z tym, że nie ogranicza się to tylko do znajdź odpowiednie przedmioty wynotowane na dole. Czasem to jest wykonaj proste zadanie, ludek sobie idzie od lewej strony ekranu do prawej i musimy oczyścić drogę przed nim, żeby mógł dojść do samego końca, więc jest troszkę więcej interakcji w tym niż w klasycznym Where is Waldo. Co do sterowania, klawiatura i myszka, właściwie sama myszka, bo tutaj nic za bardzo nie będzie się działo, ewentualnie ta gra zapewne jest dostępna na Bo wygląda jak coś do tapania po szkle. W strefie wideo, tak jak wspomniałem, białe tło, czarne rysunki, za dużo się nie dzieje, ma to swój urok, jest bardzo przyjemne wizualnie, jak najbardziej na tak, chociaż nie do końca jest to moja stylówka. W strefie audio za to mamy fantastyczną sprawę, są głosy jakby jednego człowieka, który imituje wszystkie rzeczy, które ruszamy, dotykamy, więc jak naciśniemy na krokodyla, to będzie jakieś jak ruszymy węża, to zrobię w stronę mikrofonu. Liany, drzewa, wszystkie te rzeczy, które tykamy, mają albo ogólny dźwięk, że tam nic nie ma, albo jeden z takich zabawnych, śmiesznych, że ej, jak to klikasz, to jest bonusowy dźwięk, chociaż to nie jest jedna z tych rzeczy, które masz znaleźć. Bardzo przyjemne, bardzo zabawne, podoba mi się, co zrobili ze strefą audio. A jeżeli chodzi o bugi, to nie natknąłem się na nic, nie mówię, że nic nie ma, tylko nic nie znalazłem, nic mi się w oczy nie rzuciło, więc przechodząc do wymagań, mamy Windowsa dziesięć, procesor z obsługą S S E dwa, kartę graficzną kompatybilną z DirectXem dziesięć, shader model czwarty, ale DirectX dziewięć może być zainstalowany, nie wiem dlaczego w ten sposób to tutaj rozróżnili, i trzysta mega wolnej przestrzeni na dysku. W zalecanej konfiguracji nie ma jakoś wybitnie więcej, więc może przeskoczmy do dostępnych wersji językowych i tych jest od groma. Polski jest tutaj również zaznaczony, ale nie będziemy mieli żadnych tekstów do czytania ani nic takiego, bo jest to gra, w której wybieramy, w co klikamy i do tego sprowadza się cały gameplay. Macie chwilę bez mojego monologu?
I reasumując, nie spodziewałem się niczego po tym tytule, zasadniczo nie byłem do niego nawet pozytywnie nastawiony, patrząc po screenshotach, a pograłem troszeczkę i przyjemne, odprężające, mi się to nawet podoba. Jestem całkiem na tak. Odpowiadając na pytanie, czy warto, za darmo to jest uczciwa cena, ten tytuł normalnie kosztuje sześćdziesiąt trzy złote na Epiku, w innych sklepach jest to już sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja bym nawet za pół ceny nie złapał, bo nie jest to mój typ gry. Wziąwszy za darmo, stwierdzam, że bawiłem się całkiem nieźle, więc jestem zdziwiony i zdumiony. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Linki na dole w przypiętym komentarzu. Miłego do następnego. Wizzu się odmeldowuje i hej! Jeśli podoba Ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WIZZUEPIC. Trochę cykam się drugiej gierki, którą dają za friko, ze względu na to, że już z niej nagrywałem, ale nic nie pamiętam.